Wiesz co, Ilja Fomycz, ty może jedź sam, wiesz?
Ale ja się mam żenić, czy ty?
Nie no ja, ale jakoś mi się dzisiaj nie chce, może jutro, wiesz?
Słuchaj, powiedz, czy ty masz choć kroplę oleju w głowie, co? Czy nie cymbał z ciebie? Już jedzie, już gotowy i nagle nic z tego, nic owego nie. Zresztą powiedz mi, czy ty nie jesteś łot i świnia.
Ale dlaczego ty mnie obrażasz? No proszę, co ja tobie zrobiłem?
Zresztą bałwan, bałwan, becwał choć ekspedytor, każdy ci to powie, no. Chłopie, zrozum, ja dla twojego dobra działam, no. Oni ci tak ten sercem sprzed nosa świsną, no. Jak ty wyglądasz w ogóle, no kim ty jesteś, no? Szmat! Świń, no! Powiedziałbym drasne słówko, ale nie wypada. O! O! Baba! Gorzej niż baba! O!
Jak można takie rzeczy przy państwie śniadaniu człowieku mówić?
O! To tak mi się szaleje!
No jak nie no, nie, no
No no! Pewnie, że jedziesz, no co innego, no.
jadę, już jadę, no.
Stiepan, kapelusz.
O, i znów, cioteczko, podróż. Jakiś król karowy interesuje się bardzo. Łzy. List miłosny. O, z lewej treflowy wykazuje dużo uczucia. Jakaś kobieta przeszkadza.
A jak sądzisz? Kto by to mógł być ten król trefl?
Nie wiem.
A ja wiem.
Kto, cioteczko?
Dzielny kupiec Aleksiej Dmitriewicz Starikow.
O, nie on. Założę się, że nie on.
Nie sprzeczaj się, Agata. Włosy takie same, jasne. Nie ma innego treflowego króla.
Właśnie, że nie, ciociu. Trefl oznacza tutaj szlachcica, gdzież kupcowi do króla.
Oj, Agafia, Agafia. Inaczej byś mówiła, gdyby żył ojciec twój, Tichon Pantelejmonowicz. Bywało, jak huknie całą pieśnią stół, a krzyknie. Pluje na tego, powiada, co się wstydzi być kupcem. I nie wydam, powiada, córki za pułkownika. Inni niech wydają. I syna, powiada, na urzędy nie dam. Co? Powiada. Czy kupiec nie służy monarsze tak samo wiernie jak każdy inny i całą pieśnią spluł? Aż strach. Przecież on Kochanie moje, choć mój brat. Ale jeżeli prawdę powiedzieć, to matkę twoją wykończył.
Więc i ja mam mieć takiego męża? Za nic w świecie nie wyjdę za kupca.
Ale Aleksiej Dmitriewicz jest inny.
Nie! Nie! Brodaty! O! Zacznie jeść, to będzie mu wszystko po brodzie ciekło. Nie chcę!
A skąd ci dobrego szlachcica wziąć? Na ulicy nie czeka.
Fiekła Iwanowna obiecała, że najlepszego poszuka.
Toż ona łże, skarbie.
O grzech, dobrodziejko, tak mnie obrażać.
A to ty? Fiekusza, opowiadaj, jest?
No jest, jest! Tylko daj mi tcho złapać. Takem się nalatała po wszystkich domach. Się wystawałam po urzędach, po ministerstwach. A wszystko dla ciebie, ty mój kwiatuszku. A czy ty wiesz, dobrodziejko rodzona, że o mało mnie dziś nie pobili? No, ta stara, co taka pierogów pożeniła, podchodzi do mnie i krzyczy, no ty taka owaka, czego chcesz, no pilnuj swojego robilu, co chleb chcesz mi odebrać? No to ja na to, no do czego chcesz? Toż ja wszystko dla swojej panienki. Każde zadowolnienie gotowa uskutecznić, no. Za to znalazłam takich kawalerów, że świat stoi i stać będzie, a takich nie było.
Oj.
<laughs> To ja przyleciałam uprzedzić, oni dziś tu przyjdą.
Ale jak to? Fiekusza, duszko, to dzisiaj? Ja się boję.
A czemu to się bać, kwiatuszku? Toż tylko przyjdą i popatrzą sobie, a nic więcej. A i ty sobie popatrzysz, to tak nie spodobają się, to pójdą sobie.
No, spodziewam się, żeś co najlepszych przywabiła.
A ilu? Ilu?
A no ze sześciu to będzie. <laughs> Czegoś się spłoszy. Jak nie jeden, to zaraz drugi, no wybierać łatwiej.
A co to za jedni? Szlachta?
Sama najlepsza.
No powiedz, powiedz.
Sympatyczni, akuratni, a przystojni. Pierwszy Baltazar Baltazarowicz Żewakin. Jaki miły, w marynarce służbę pełni, no w sam raz dla ciebie, powiada.
Ja tam lubię, jak panna ma swoje ciało na sobie, a tych chuderlawych nie lubię.
Drugi Iwan Pawłowicz, za egzekutora jest, a taki ważny, że ani przystąp. A gruby, a postawny, jak nie krzyknie.
Ty mi tu nie opowiadaj, że panna taka czy owaka. Ty mi od razu całą prawdę na stół. Ile ruchomego majątku, ile nieruchomego.
No to tyle i tyle powiadam.
Łżesz, ścierwo!
Jeszcze taki wyraz wkleił, że wyrazić nie sposób. To myślę sobie, ważna sztuka.
A kto jeszcze?
O, <laughs> jeszcze Iwanowicz Anuczkin. Oj, ten to już taki przyjemny, Bożeż ty mój. A usteczka, no usteczka to jak malina. <laughs> Powiada.
Ja wymagam, żeby panna przystojna była, wykształcona i żeby po francusku mówić umiała.
Dla subtelnego wychowania człowiek, niemiecka sztuka, a sam taki milutki, a taki szczup, a nóżki to takie, a takie wąziutkie.
Nie! Ja nie chcę tych subtelności. Jakoś w nich nie bardzo gustuję.
No to jak wolisz coś masywniejszego, no to wybierz Iwana Pawłowicza, no pan całą gębą, no w te drzwi to nie wejdzie.
A ile ma lat?
A młody jeszcze, 50 nie dobiega.
A jak się nazywa?
Jajecznica. To Iwan Pawłowicz Jajecznica.
Takie nazwisko?
No nazwisko.
Ale Fieklusza, jakżeż to będzie? Ja wyjdę za niego za mąż i będę się nazywała Agafia Tichonowna Jajecznica? Ja nie chcę!
No i tam, kwiatuszku, no są w Rosji takie sodomskie przezwiska, że jak usłyszysz, to tylko plunąć. A nie podoba ci się, to weź Żewakina.
A jakie ma włosy?
No dobre włosy. I nos dobry! Wszystko na swoim miejscu!
A kto jeszcze?
Wprawdzie jest jeszcze jeden. A niech Bóg mu da zdrowie, ale lepiej to tak pomyśleć.
No a kto to taki?
No radca dworu wprawdzie. I order nosi. Ale trudny charakter, to nie sposób go z domu wydostać.
I to wszystko? Miało być 6, a wymieniłaś dotychczas 4.
No to jeszcze ci mało, ptaszynko. A dopiero co się zlękłaś.
Co mi tam po twojej szlachcie? Jeden kupiec za sześciu starczy.
A nie, nie, dobrodziejko, no, szlachcic to zawsze co innego. O, szanowniejszy jest, no.
Co mi z szanowności? Kiedy Aleksij Dmitriewicz sobolową czapkę naciśnie, to...
A szlachcic wyjdzie na drogę, włoży apolety i krzyknie tak: hej, liczy krupa, zejdź z drogi, bo pan jedzie. A albo powie, no kupiec mi na aksamitu co najlepsze, łaski uniżony, prawda, dobrodzieja, sługa uniżony, a szlachcic na to zdejm czapkę, chamie.
A kupiec jak nie będzie chciał, to sukna nie da i będzie szlachcic goły i nagi chodził.
A szlachcic wyjmie szablę przez okna.
A kupiec w te pędy Do policji.
A szlachcic ze skargą do senatora.
A kupiec do gubernatora.
A szlachcic!
Łżesz, babo! Kłamiesz! Gubernator większa figura niż senator. Rozpanuszyła się tu ze swoim szlachciurą. Szlachcic, babo, kiedy musi, tak samo w pas się kłania. Dzwoni ktoś?
To oni? No narzeczeni!
Ratujcie wszyscy święci, pokój niesprzątnięty! Duniasza! Duniasza! Prędzej! Ciociu! Będzie! A co ze mną będzie? Ubieraj się!
Prędzej! Prędzej, się!
Sukienka nieoprasowana! Zmiłuj się!
Będzie pan łaskaw chwileczkę poczekać.
Owszem, poczekać, poczekamy, aby tylko niezbyt długo. No, tymczasem przejrzyjmy raz jeszcze. O, inwentarz. Dom murowany dwupiętrowy. Jest. Dwie oficyny, jedna na podmurowanym fundamencie, druga drewniana. Gorzej z tą drewnianą. Dwa tuziny srebrnych łyżek. No naturalnie w domu muszą być srebrne łyżki. Dwa lisie futra, sześć jedwabnych, sześć płóciennych sukienek, dwa szlafroczki, dwie pary. No, mniejsza z tym, no bielizna, obrusy, a to już zresztą wszystko jedno. Zresztą nie zawadzi sprawdzić, bo teraz to i dom, i powozy obiecują, a jak przyjdzie co do czego, to nic, tylko bety i pierzyny znajdziesz.
Będzie pan łaskaw. Chwileczkę poczekać.
Moje uszanowanie!
Czy nie z tatusiem uroczej pani domu mam zaszczyt rozmawiać?
Absolutnie nie statusem! No, w ogóle jak dotąd nie posiadam potomstwa.
No to przepraszam.
Podejrzana fizjonomia. Zdaje się, że przyszedł tu w tym samym celu co ja. A, szanowny pan, to zapewne ma jakąś sprawę do pani domu, tak?
Sprawy? Ależ nie żadnej sprawy. Po prostu przyszedłem ze spaceru.
Łże, łże, huncwot jeden, ożenić się chce.
Poczekaj, troszkę jedna, poczekaj, no troszeczkę, poczekaj, no uciekaj. No nikt ci nie zrobi. Ojej, no zobacz, weź odsuń się troszkę tutaj, kurzu upadło. No. A fałdecka.
Oj, fałdeczka.
Niteczka jeszcze. Pajączek. Moja ty. Sukno angielskie. Trwałe jak się nosi. 795. Kiedy eskadra moja stacjonowała na Sycylii, byłem podporucznikiem. No i kupiłem to sukno. W 801 za panowania Piotra Pawłowicza. Byłem już porucznikiem. Mundur był jak nowy. W 814 wybrałem się w rejs dookoła świata i troszeczkę wycierało się na kantach. To w 815 przenicowałem. Proszę bardzo. 10 lat noszę ten mundur jak nowy.
Sycylia. Pan właśnie raczył powiedzieć Sycylia. Dobra ziemia ta Sycylia?
Doskonała. Muszę panom powiedzieć, że pejzaż cudowny. Górki, a tu drzewko. Oliwne na przykład. Wszędzie te włosecki, te czarnolecki, te francuski, te cukierecki, te
Ale czy z wykształceniem?
Ale z pierwszorzędnym. U nas tylko hrabiny takie mają. Wychodzi pan na ten przykład na ulicę. No wiadomo, oficer rosyjski, monety, galony, złote. A tam na balkoniku, a trzeba panu wiedzieć, że tam przy każdym domku balkon. Tak płaski jak ta podłoga. I na tym balkoniku taka włosecka, taka czarnulecka, wstrojona, wstążeczka, chusteczka taka. No i żeby się oczywiście nie zbłaźnić to. O. A ona tak rączką.
To niech mi będzie w takim razie wolno zapytać, po jakiemu mówi miejscowa ludność na Sycylii?
Po francusku. Wszyscy po francusku.
I wszystkie panienki po francusku mówią?
Wszystkie. Wszystkie po francusku. No nie uwierzycie panowie. Staliśmy tam 34 dni. I nie usłyszałem tam ani jednego rosyjskiego słowa.
Ani jednego słowa.
Ani jednego rosyjskiego słowa. Ja nie mówię o tych hrabinach, o ich oficerach, ale weźmy takiego prostego chłopa, co to ciężary na swoich barkach dźwiga. I weź pan do niego powiedz, daj bracie chleba. Nie zrozumie, jak Bóg miły nie zrozumie, ale powiedz pan to samo, tylko że po francusku. O, na przykład albo pochtale wino. No i weźmie, przyniesie wszystko, co potrzeba.
<laughs> A, to ciekawa widzę ziemia ta Sycylia, no. I pan mówił chłop, tak? Otóż właśnie chłop, no. Proszę powiedzieć, jaki on tam jest. Czy szeroki, szerokie bary, orze ziemię, jak u nas, czy inny?
Nie wiem, nie widziałem. Ale co się tyczy zażywania tabaku, to tam nie tylko, że wszyscy zawąchają, a tam sobie jeszcze i za dziąsło wcierają. I transport jest tam wszędzie tani. Wszędzie woda, kanały, gondole. W każdej takiej gondoli taka włoseczka, taka czarnuleczka, taka ustrojona, wstążeczka, chusteczka, taki francuzek, taki cukiereczek, taki.
No, widzę ciekawe życie w tych egzotycznych krajach. No, i bardzo lubię porozmawiać z człowiekiem, co na szerokim świecie bywał. <laughs> No, ośmielę się spytać, z kim mam przyjemność.
Porucznik marynarki w stanie nieczynnym. Żewakin. A teraz pan pozwoli, że ja zaspokoję swoją ciekawość, z kim to ja mam szczęście prowadzić tę rozmowę.
Na stanowisku egzekutora Iwan Pawłowicz Jajecznica.
A dziękuję, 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 zjadłem. Druga talika. Chlebuś ze śledzikiem jadłem.
No, nie, no, mam wrażenie, że mnie pan źle zrozumiał. No. Jajecznica to moje nazwisko.
Przepraszam pana. Wie pan, ja nie dosłyszę na jedno ucho. Ja tak sobie myślałem, że pan był łaskaw powiedzieć, że pan raczył zjeść jajecznicę.
No ale co było robić? No przecież nawet prosiłem generała, żeby pozwolił mi zmienić nazwisko, no. Na przykład na jajecznicy. Ale ludzie odradzili, powiedzieli, że to będzie brzmiało jak sobacie.
A jeszcze pan się wcale nie martwi. Chodź pan, chodź. U nas w Rosji to są takie nazwiska, panie, że człowiek może od tego zwariować. U nas bez kasy. Od oficerów po samych prostych marynarzy to ludzie mieli takie nazwiska, że nasz kapitan mawiał, że na chrzcie naszej eskadry to chyba sam diabeł musiał być. No, a jeden micman, zresztą bardzo dobry micman, on się nazywał tak Dziurka. Także nasz kapitan musiał do niego wołać: ej ty dziurko, chodź tu.
No, jak się masz, babciu?
Witaj, serce moje.
Witam, Fiekła Iwanowna.
No witam panowie, no. Dziękuję, mam się dobrze.
Pamiętaj, tylko odwaga, no nic więcej. Niechże ich, no. Co za kupa ludzi, no. Co to znaczy? Wszystko kawalerowie?
Gdzie to się tam
Oszałamiony! Sami porządni panowie!
Sama czwarta na portkach ładna.
A pilnuj swego, nic ci do tego. Nos do kuriów kieszeni dziury.
Moje wszystko wiatrem podtrzyma. A gdzie jest Agafia Tichonowna? To drzwi do jej komnaty? Do sypialni?
A to precz bezwstydniku, jeszcze się ubiera!
Popatrzę tylko i nic więcej, no.
Ale...
A pozwoli pan, że ja to jest za spokojnie sobie.
Niech i mnie będzie wolno, choć jeden raz.
Ale panowie, no przecież nic nie widać, no nawet nie wiadomo, co się tam bieli, czy kobieta, czy poduszka.
Gdzie?
Uwaga, ktoś idzie!